Poznaj trzy naturalne preparaty Nanobiotic idealne na zimowy sezon. Pierwszy to Nanobiotic Silver Katar. Jego skład to woda, gliceryna, laktoferyna, pantenol, ekstrakt z eukaliptusa i tymianku oraz srebro, złoto i miedź aXonnite. Ten spray oczyszcza nos, łagodzi podrażnienia i wspiera naturalną barierę ochronną śluzówki. Drugi to Nanobiotic Nos i Zatoki. W środku znajdziesz wodę, kwas hialuronowy oraz srebro aXonnite. Ten preparat udrażnia, nawilża i wspiera ochronę przed niepożądanymi drobnoustrojami. Idealny przy zatkanym nosie i dyskomforcie zatok. Trzeci produkt to Nanobiotic Gardło, łagodzący spray na infekcję gardła, a w składzie ma wodę, ksylitol, glicerynę, porost islandzki, olejek z mięty pieprzowej oraz srebro, złoto i miedź aXonnite. Pomaga przy drapaniu, suchości i pierwszych objawach przeziębienia. Każdy z tych preparatów to naturalne wsparcie w czasie zimy, bez sztucznych konserwantów, bezpieczne dla dzieci i dorosłych. A oprócz tego w naszym sklepie znajdziesz wiele wariantów propolisu, który w naturalny sposób wzmacnia odporność w sezonie chorobowym. Sprawdź całą ofertę naszego sklepu na nanovital kropka p l.